Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie otworzymy nowe zoo w Planet Zoo w Azji. Oczywiście zachęcam do łapek w górę, do zostawiania łapek w górę, subskrypcji na tym kanale i jakichś komentarzy, żeby ten film się wybił. I oczywiście, <clears throat> czekajcie. I oczywiście, co najważniejsze, to wszystkiego, chciałam powiedzieć wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt Wam życzę, bo <clears throat> ten odcinek wleci właśnie w Wigilię, jutro, 24. Więc życzę Wam bardzo serdecznie wesołych świąt, żebyście od stołu nie wyszli, że tak powiem, głodni, tylko najedzeni. Dobra, lecimy. Może weźmy to? Dobra, weźmiemy tą. Tak trochę tu, trochę tu. A, czekajcie. Trochę gdzieś tam. Dobra, widzimy się, jak ja to skończę, bo ja to przyspieszę sobie w... Gdzie? W montażu.
Mhm. Dobra, jestem. <clears throat> Czekamy na niedźwiadki. A jeszcze sprawdzę, bo ja to widzę, że o, gotówka to naprawdę ostro tam jedzie z gotówką. Okej, jest otwarte, dobra. Właśnie, czekajcie, bo to są niedźwiedzie. Jak to się robiło? Aha, one się wspinać nie będą. Okej. Weźmy teren. Dobra, teren im odpowiada. Trochę chyba więcej trawy chcą krótkie. Ale tu w ogóle mi nie rośnie. Więc dobra. Aha, i nas na nic nie stać. Okej, ale... Czekajcie. O, możemy zrobić taki myk. Że niby nas nie stać, ale jednak nas stać, nie? Za chwilę będziemy musieli ogarnąć tu całe. Całe co? O matko, zapomniałam. Mówcie szybko, szybko, szybko. Wybieg. Ale niech ludzie tu sobie przyjdą, popatrzą. <laughs> Dadzą trochę gazy. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie to było. Nieco. Tak, coś takiego miało być. Okej, i zaraz tu ogarniemy. Okej, wiem, że mało gotówki, co piszczycie. Na wybieg. Filtr, gatunek. To jest brunatny himalajski. O, mała taca tylko. Niedobrze. Niedobrze. A już mamy za mało gotówki, nie? Dobra, musimy chwilę poczekać po prostu. Jakoś nie chcę się wierzyć, że one nigdzie. Okej, no jak nigdzie, no to nigdzie. One się nie wspinają? Mi się właśnie wydaje, że one się wspinają. Ale mogę się mylić. No dobra, wiem, że jesteście głodni, ale na razie nie mamy pieniędzy, ludzie. <clears throat> Oni są głodni, matko jedyna. To mogę wam postawić, o. Jedynie coś takiego na razie. Niestety. Nie stać mnie na nic innego. Na razie. Dobra, kasa przybywa. To super. Schronienie to wiem, no. Ciężko ze schronieniem, ludzie kochani. Zaraz będzie schronienie, poczekajcie chwilę. Coś takiego, tu jakieś kamyczki, tu, tu, gacie z drutu. Dobra, wybieg. Zróbmy im ten wybieg. Bo im nigdy tego nie zrobię. Co zasłonięte, co zasłonięte, ludzie.
Aha, bo to do wspinaczki. Ja mówię, o co tu chodzi. Cześć, Teza. Dobra, no dawać kasę, dawać kasę, bo tutaj lipa z kasą. Czy one będą mogły? Mogły. Okej. I mogą sobie wejść. No i okej. No i niech se wchodzą. Schronienie jeszcze będzie im trzeba dać. Ale to zaraz. Oczywiście znowu kasy nie mamy. Czemu nie mogę postawić tego drzewa nigdzie? O co tu chodzi? A, za mało funduszy, dlatego nie mogę. Okej, kumam. Mamy tak za mało siopy. Edukacja, głód i pragnienie. Jezus, ludzie, jest zimno, a wy gadacie o pragnieniu. Że wam pić się chce. Jezus, co za ludzie. Czy już mogę? Mogę się przywitać. Cześć. <clears throat> No i dobra, tutaj zbytnio nie mam zwierząt takich. Dobra, dawać mi kasę. Jakieś te... Jeszcze trzeba im dać stałe schronienie. Żeby nie zapomnieć. Dobra. Czy nas będzie już stać na coś takiego? No lipa. Że tak powiem. Dobra, na razie niech po prostu mają jedno. One nie uciekają, jak na razie. Zobaczymy po chwili. To jest to białe. O, już się dzień pojawił. A, bo tu godziny nie ma, chciałam zobaczyć sobie z godziną, jak to stoimy w zoo, ale niestety nie mogę zobaczyć, bo za daleko poleciałam. Trochę mnie fantazja poniosła z tego, co widzę. Czekajcie, bo <clears throat> ja nie widzę. Czemu tak dziwnie to jest zrobione? O co tu chodzi? Hello? Dobra.
Chyba drzewo mi przeszkadzają. Nie, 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 wyżej. O, git. <clears throat> Niech będzie tak. Okej. Trasa, oczywiście ta. Aha. I tu te trzy musimy wziąć tak. I okej, niech tutaj dają kasę. Ugoty. Uhu. I tak robimy Z. Czekajcie, bo mi się... O. No więcej nam nie potrzeba w sumie, nie? Dobra, niech będzie tak po prostu. Oni też coś narzekali, że są... Chce im się pić, no to macie. Żebyście mi tu nie gadali. <clears throat> Jakie by tu zwierzę teraz wziąć? Możemy wziąć lisa. W sumie, ja bym tak sobie pomyślała. Pomyślałam sobie. W sumie. Tylko właśnie, to jest ten problem, że nas nie stać na żadnego. Dobra, musimy poczekać po prostu na hajs. Na hajs. <clears throat> Aż nam tu coś, że tak powiem, przyleci. Z hajsu. Dobra. Musimy wymyśleć jakieś zwierzę, lis. Wilk, Jezus. Wilka, właśnie. Możemy wziąć wilka, tylko tamta opcja będzie, że tak powiem, niezbyt wygodna, bo mają mało miejsca. Dobra, weźmy sobie go. Mhm, no tak, pieniądze. Bo co by innego. Dobra, ale zaplanujemy sobie po prostu dostawę. Go czy go? O Jezu, nie, dobra, niech będzie on. Tylko to będzie za mały wybieg. Już to widzę. Już to oczami widzę, że to będzie za mały wybieg. O, wkrótce będą się parzyć. Szybko. Okej, psowate. Psowate już są, tylko to będzie za mały wybieg dla nich. <clears throat> Będziemy musieli im poprawić. No, za mały mają wybieg. Mhm. Co by tutaj tu chyba bardziej powiększymy. Ojej, ojej, oj, nie, nie. Nie o to mi chodziło. A czemu one ledwo weszły, a już mają jakieś alerty? Nie wiem, no teraz ten wybieg jest wielki. Nie za wielki, ale też nie za mały, moim zdaniem.
Wybieg. Mamy kasę, mamy kasę, dobra. To teraz lecimy gatunek i to jest wilk. Wilk szary. W sumie ja bym już im, że tak powiem, zrobiła... Oj, to już nie mamy kasy. Teren. Gdzie to był ten teren? Tu jest. No i dalej chcę. Ale co ja poradzę, że jest śnieg, ludzie kochani. Nic wam na to nie poradzę, że tak powiem. Oni do wspinaczki nie potrzebują. Czekajcie. Tu to. Oczywiście nas na nic nie stać. Dawać kasę, dawać kasę. No może co? Dobra, tam weź. Będziemy tutaj klikać. Dobra. Jesteśmy znowu na minusie. Ja pierdolę. Społeczność, przestrzeń. O Jezu, o Jezu. Dobra, musimy jakoś powiększyć tą <clears throat> zagrodę, że tak powiem. Kurde, czekajcie. Tylko one chcą dużo więcej tej przestrzeni. Więc co to jest? Nie tak, halo. Czy teraz będzie im pasować? Dobra, już jest trochę lepiej. No jesteśmy na pograniczu, że tak powiem, ale trudno. Nie to. <clears throat> Dobra, może być to, czekajcie. Tak, w tą stronę. Może być to, już niech zostanie. Dobra. Czy tak może być? Czy wam pasuje to? Dobra, ja bym na razie po prostu zostawiła taką, o, po prostu pustą trochę przestrzeń. Czekajcie, bo to tak wywieje, chciałam powiedzieć, tak tu... Jak to się nazywa? Pruszy śnieg, o. Pruszy śnieg, czekajcie, personel do jedzenia. Coś musimy im zrobić jakieś budki. Ale nas nie stać, ale nas nie stać. Uła. Chyba na nic nas nie stać. Jak mam być szczera. Gdzie jest jeszcze jedna? Tu jest.
Czemu oni chodzą w krótkich rękawkach? O, my tu jesteśmy na minusie z tym. O, ty, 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 ty. Ja ci zaraz dam. <clears throat> Na minusie, serio? Ja cię kręcę. Dobra, sprawdzamy te budki, bo ja nigdy nie sprawdzę. Potrzebujemy tak. Jedzenie jakieś, ale też nas nie stać. Toalety. <clears throat> Ale też nas nie stać nawet na kibelek. Ale lipa. Ale lipa. Nie sądziłam, że będzie taka lipa. O, jest taka, o, widzę. No dobra, no niech będzie na razie. Bo nic nie poradzimy, że jest taka. Taka. Musimy podnieść trochę ceny. Bo nam <clears throat> za darmo to nie będą tutaj wchodzić. <clears throat> Dobra, niedźwiadki mają się chyba dobrze, z tego co widzę. Głód. O ty, gdzie tu jest ten personel cały dla nich? Czekajcie. Wezwij dozorcę. W sumie możemy opiekuna i dozorcę jeszcze jednego przy ten, bo to są jakieś jaja. A ten se gada przez telefon, no. Czas poświęcony na bezczynności. Ja nie wierzę, nie. Zwierzętami się ma zajmować, a on tu marudzi, że jest... Oj, bo się pogniewamy. Nie, nie, żadnych. Jak ja mam to? O, to jest taki mały. Mały. Dobra, nie było pytania. I co teraz? No. Co ci nie pasuje? Dobra, przydałoby się posadzić jakieś... Nie no, krzaki? Krzaków ja bym tutaj nie sadziła. No, ale wilki to ją. <clears throat> O. Czy my możemy kupić lisa rudego? Pff, jednego. Dobra, to nie. Czekajcie. Lis, niedźwiedź i grizzly. No właśnie. Grizzly. Możemy sprawdzić, po ile chodzą grizzly.
Oj, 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 nie tak miał być. Mhm. Nie, tak ma być. Co jest takie drogie? Same samce. No dobra, to weźmy jednego samca. Niech będzie. I te grizzly będą przy łazienkach? No nie wiem, czy to jest mądre, ale... Kto nam zabroni? <laughs> A że tak powiem, nikt nam nie zabroni mieć. No to fajnie będzie. Czekajcie. Fajnie to będzie wyglądać, no. Nie, nie, nie. Czekajcie. Bo musimy tak to zrobić, żeby nie... No i za mały wybieg. Ale dla jednego grizzly? Już to nie jest problem. Dobra, weźmy teraz tak. Dobra, niech tu idzie. A my szybko zrobimy jeszcze taki myk, że poinformujemy ludzi, co tu będzie. Znaczy, no, poinformujemy ich dopiero jak wejdzie grizzly. O, mamy za mało funduszy. No dobra, no to czekamy. O, szybko biegnie z tym grizzly. Myślałam, że trochę to potrwa. A tu pyk, pyk. Dobra, lecimy. Co to jest grizzly? Nie wilki. Chcielibyście. No i dlatego grizzly chyba wybieg jest git, nie? Nie szary wilk, tylko... Czemu to za alpaka? Alpakę nie mamy, ludzie kochani. Najpierw kupmy... Mhm. No to żeśmy kupili. Na nic nas nie stać. Obecnie, no dobra, no to musimy chwilę poczekać. Co tutaj pasuje? No i jesteś, no i cześć. No i okej. No i tu mamy kolejnego niedźwiadka. Dawać trochę kasy. Musimy coś zrobić, żeby ci ludzie byli. Ale co, jak to wszystko tak drogie? Że masakra. Czy jeszcze gdzieś są? Nie, to są wszystkie. No i co on nie może znaleźć? Brakuje nam budynku do trzeba. Okej. Dozorcy, tak? A tu mamy budynki i brakuje wam dozorcy. Okej. Gdzie jest ten dozorca? Tu jest. O Boże, o Boże. Dobra, weźmy byle jaki, niepasujący nawet, żeby mi ten komunikat znikł. Bo to będzie tragedia, jak on będzie się pokazywał. O.
Dobra, tyle ci wystarczy, ziomek. Nie, że coś, ale... Co za dużo, to niezdrowo. <clears throat> Ej, że tak powiem. Dobra, i to jest niedźwiedź. Już nic mu się nie stanie, jak będzie spał tam. Czekajcie, bo muszę od nowa sprawdzić, o co tu chodzi. Taki patyczek. Czy ja to będę rok robić? Ludzie kochani, dobra, niech będzie. No i oczywiście za mało miejsca, no to musimy go trochę... Ale to za chwilę. Dopóki mam jakąś kasę. Oj, to wszystko jest zasłonięte, gdzie mam postawić? Dobra, niech będzie tu. I jakąś wodę gdzieś tu. Okej. <clears throat> Teraz jak to się sprawdzało? Tu chyba. Teren. No dobra, no nic ci nie poradzę. Nic ci na to nie poradzę. No i oczywiście im też trzeba poprawić. Mu, jej, nie wiem, kto to był. Ale wiecie, o co chodzi. No i dobra. Na ten moment skończymy odcinek. Mamy trzy wybiegi. Chyba no tyle wystarczy. <clears throat> Tyle na dziś. Głód. Ja pierdzielę. Oni mają... Ja... No właśnie. Okej, obiekt uszkodzony już, coś jest uszkodzone. Ja cię kręcę. Czekajcie, postawię tu kamerę. O, oczywiście mnie nie stać na kamerę, no bo jakże inaczej. No oczywiście, że nie. Dobra, dziadek, naprawiaj to, bo potrzeba nam kasy. Edukacja, głód, pragnienie. Ludzie, kochanie, zima. Weźcie się trochę opanujcie. Dobra, zarobimy sobie kasę i postawimy sobie. Teraz nas stać. Czy ona... Nie. O właśnie. Okej, i ja miałam jeszcze sprawdzić jeden myk. Czy mogę coś kupić? Ale nie mogę nic kupić, no widzicie. I to jest właśnie to. Dobra, kochani, na ten moment skończymy odcinek. A, nie widzę sensu dalszego, żeby go prowadzić. No bo jak za długi odcinek, to też tak nie jest fajnie. Gdzie jest ten niedźwiedź? A tu jest. Pod drzewem śpi. Hy. Dobra.
To jest samiec. Poczekajcie, kupimy jeszcze samicę. Ja wiem, że już mówiłam, że mam ten kończyć i w ogóle tratatata, ale kupmy samicę jeszcze. Może być i ta. Wiele gości uważa, że bilety są za tanie. No okej, no to podniesiemy tu 5, tu 4. Dobra, przyniosą samicę i wtedy skończymy. Dużo śmieci. Dobra, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mamy 3 wybiegi. Pa!